Chwała niech będzie Wszechmogącemu Bogu za słyszane już Boże Słowo. Jednak trudny temat brat podjął i tutaj potrzeba, no, żeby dobrze zrozumieć, trzeba mieć tą mądrość Bożą, którą na początku było mówiono, żeby pojąć po prostu no, to, co chciał brat przekazać w Słowie, że można po prostu zostawić Chrystusa i robić swoje, a po prostu to nie ma sensu. Ma sens, kiedy jesteśmy z Nim, kiedy mamy z Nim relację, kiedy przychodzimy w modlitwie, społeczność, mamy relację z Bogiem. To wszystko ma sens, ma znaczenie. Cała nauka w Biblii, którą czytamy, całe prawo w Biblii, ono to wszystko jest w Chrystusie, ono się wypełnia, ma sens. Ale jedno samo ważne, było wspomniane, mieć relację z Bogiem, mieć relację z Chrystusem. Bez tych relacji, jakśmy słyszeli, to może być tylko jakąś, no, formą, może być jakimiś ramami. A Chrystus jednak przyszedł, aby wypełnić nasze serce, aby razem być z Nim, aby to czynić, nasze postępowanie, zachowanie, życie, czynić to z miłości do Niego. Chciałbym czytać fragment Bożego Słowa, może tak czytając Słowo Boże, raczej podzielę się tylko, yy, będę starał się fragmentami Bożego Słowa, może mniej już wyłożeniem tego Słowa, ale roz, rozpocznę od Ewangelii Mateusza, szósty rozdział, dwudziestego czwartego wersetu, znane Słowo Boże. <clears throat> Nikt nie może dwom panom służyć, gdyż albo jednego nieniewidzieć będzie, a drugiego miłować, albo jednego trzymać się będzie, a drugim pogardzi. Nie możecie Bogu służyć i mamonie. Dlatego powiadam wam, nie troszcie się o życie swoje, co będziecie jedli, albo co będziecie pili, ani o ciało swoje, czym się przyodziewać będziecie. Czy życie nie jest czymś więcej niż pokarm, a ciało niż odzienie? Spójrzcie na ptaki niebieskie, że nie sieją ani żną, ani zbierają do gumien. Ojciec wasz niebieski żywi je. Czyż wy nie jesteście daleko zacniejsi niż one? A któż z was, troszcząc się, może dodać do swego wzrostu jeden łokieć? A co do odzienia, czemu się troszczycie? Przypatrzcie się liliom polnym, jak rosną, nie pracują ani przędą, a powiadam wam, nawet Salomon w całej chwale swojej nie był tak przyodziany jak jedna z nich. Jeśli więc Bóg tak przyodziewa trawę polną, która dziś jest, a jutro będzie w piec wrzucona, czyż nie o wiele więcej was, o małowierni? Nie troszcie się więc i nie mówcie, co będziemy jeść, albo co będziemy pić, albo czym się będziemy przyodziewać, bo tego wszystkiego poganie szukają. Albowiem Ojciec wasz niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. Ale szukajcie najpierw Królestwa Bożego i sprawiedliwości Jego, a wszystko inne będzie wam dodane. Nie troszcie się więc o dzień jutrzejszy, gdyż dzień jutrzejszy będzie miał własne troski, dosyć ma dzień swego utrapienia.
Może pierw króciutko zaczynam się nad tym dwudziestym czwartym wersetem. Nikt nie może dwom panom służyć. Niewolnik tylko może służyć jednemu panu. Sługa jednemu. Dlatego ci, ci panowie, jak tu jest powiedziane, mają inne całkiem oczekiwania. I nie możesz jednemu i drugiemu dogodzić. Nie można jednego się trzymać i drugiego. Albo jednego się trzymasz, albo drugim pogardzasz. Chociaż w całym tym zrozumieniu doszłem do jednego wniosku. Jest tutaj wybór między służeniem Bogu, a służeniem no, doczesności, doczesnym wygodom i przyjemnością. I zauważyłem, że w tym wyborze nasze serce częściej wybiera doczesność niż Boga. No, tak niestety jest w życiu. Chociaż Pan Bóg, myśmy bardziej wybierali Jego niż doczesność. Ale chciałbym zwrócić też kilka wersetów Bożego Słowa, bo czytając ten fragment Słowa Bożego, wgłębiając się w nie, nie wgłębiając się w nie tylko tak, no mam powiedzieć, no nic nie będę robił, będę szukał królestwa, a Pan mi wszystko da. No Słowo Boże nigdzie nie pochwala lenistwa, nieróbstwa, ale je piętnuje. Nie znajdziemy w Słowie Bożym coś takiego, że pochwalało. Nic nie rób, leż, a Pan coś ci da. Nie ma tak. Nieróbstwa i lenistwa Słowo Boże nigdzie nie pochwala. A opacznie, nie wgłębiając się w to Słowo, mógłby człowiek tak sobie przyjąć, nic nie będę robił, no będę szukał królestwa, no, no jak szukał? Trochę poczytam Słowo, tam w internecie sobie poszukam ile kazań, bo teraz ta wygoda, czy poczytał książki chrześcijańskie, a Pan mi wszystko da. No widzimy, że tak nie jest, prawda? Gdy czytać będę troszkę Starego, Nowego Testamentu, rozpocznę pierw <clears throat> z przypowieści Salomona, dziesiąty rozdział, trzeci, piąty werset. Pan nie dopuści, aby sprawiedliwy głód cierpiał, lecz udaremnia żądzę bezbożnych. Leniwa dłoń prowadzi do nędzy, lecz ręka pracowitych ubogaca. Syn, który zbiera w lecie, jest rozumny, lecz syn, który zasypia w żniwa, przynosi hańbę. Słowo Boże mówi, że no, lenistwo doprowadza tylko do nędzy. Pracowita dłoń ubogaca. Syn, który zbiera w lecie, czyli w czasie żniwa, w odpowiednim momencie, no, przy, jest rozumny, jak napisano, jest rozumny, ale który w żniwa w czas trudu, pracy, w czas, kiedy jest w sile wieku, a zasypia, no napisano, przynosi tylko hańbę.
Szósty rozdział, dobrze wszystkim znany, od szóstego wersetu. Idź do mrówki leniwcze, przypatrz się jej postępowaniu, abyś zmądrzał. Nie ma ona wodza, ani nadzorcy, ani władcy, a jednak w lecie przygotowuje swój pokarm. W żniwa zgromadza swoją żywność, leniwcze. Jak długo będziesz leżał, kiedy podniesie się ze snu? Jeszcze trochę pospać, trochę podrzemać, jeszcze trochę założyć ręce, aby odpocząć, tak zaskoczy cię ubóstwo jak zbójca, niedostatek jak mąż zbrojny. Przypowieści dwudziesty czwarty rozdział, trzydziesty trzeci werset. <clears throat> Proszę. Teraz. dwadzieścia cztery, trzydzieści trzy. Trochę się pośpisz, prześpisz, trochę podrzemiesz, trochę założysz ręce, aby odpocząć, a wtem zaskoczy cię ubóstwo jak włóczęga, niedostatek jak zbrojny mąż. Ty sama, dziewiętnasty rozdział, piętnasty werset. Lenistwo pogrąża w głęboki sen, a człowiek gnuśny cierpi głód. dwudziesty rozdział, trzynasty werset. Nie kochaj spania, abyś nie zubożał. Miej oczy otwarte, a będziesz miał chleba pod dostatkiem. I teraz parę wersetów z Nowego Testamentu. Drugi do Tesaloniczan, trzeci rozdział, <clears throat> od szóstego wersetu. Nakazujemy wam, bracia, w imieniu Pana Jezusa Chrystusa, abyście stronili od każdego brata, który żyje nieporządnie, a nie według nauki, którą otrzymaliście od nas. Sami bowiem wiecie, jak nas należy naśladować, ponieważ nie żyliśmy między wami nieporządnie, ani też u nikogo nie jedliśmy daremno chleba, ale w trudzie i znoju, we dni i w nocy pracowaliśmy, żeby dla nikogo z was nie być ciężarem. Nie dlatego, jakbyśmy po temu prawa nie mieli, ale dlatego, że wam siebie samych daliśmy za przykład do naśladowania. Bo gdy byliśmy u was, nakazaliśmy wam, kto nie chce pracować, niechaj też nie je. A bowiem dochodzą nas słuchy, że niektórzy pomiędzy wami postępują nieporządnie, nic nie robią, a zajmują się tylko niepotrzebnymi rzeczami. Tym też nakazujemy, napominamy ich przez Pana Jezusa Chrystusa, aby w cichości pracowali i własny chleb jedli. A wy, bracia, nie ustawajcie czynić dobrze. Ktoś jest nieposłuszny słowu naszemu w tym liście wypowiedzianemu, baczcie na niego i nie, nie przestawajcie z nim, aby się zawstydził. Nie uważajcie go jednak za nieprzyjaciela, napominajcie jako brata. Pierwszy Tesaloniczan, czwarty rozdział, jedenasty werset. I gorliwie starali się prowadzić żywot cichy, pełnić swe obowiązki, pracować własnymi rękami, jak wam przykazaliśmy, tak abyście wobec tych, którzy są poza zborem, uczciwie postępowali, a na niczyją pomoc nie byli zdani. Efezjan, czwarty rozdział, dwudziesty ósmy werset.
Kto kradnie, niech kraść przestanie, a niechaj raczej żmudną pracą własnych rąk zdobywa dobra, a miał z czego udzielać potrzebującemu. Pierwszy jeszcze raz Tesaloniczan dwa dziewięć. Wszak pamiętacie, bracia, trud nasz i mozół, pracując nocą i dniem, aby dla nikogo z was nie być ciężarem, głosiliśmy wam Ewangelię Bożą. Tak wracając do tego fragmentu Bożego Słowa z Mateusza przeczytanego, to chcę zwrócić uwagę. Zbytnia troska o codzienny byt i wybieranie tego, czego jest Boże. Przychodzi momenty różnej pracy naszego życia. Ale kiedy modlimy się, czy mogę pracować, czy to jest dla mnie? Są y, prace, które myślę chrześcijanin nie wybierze. Ma wybór, czy Bogu służyć, czy mamonie. Kiedy przychodzi, by pracować w przemyśle spirytusowym, tytoniowym, czy w przemyśle pornograficznym, ogólnym całym znaczeniu, no chrześcijanin tam nie pójdzie. Chociażby oferowali duże pieniądze. Komu służysz? Kto jest twoim Panem? Jezus Chrystus. Czyli nie tego. Przypomina mi się świadectwo brata Józefa Dąbka. Już brata nie ma z wieczności, ale kiedy tam, gdy żył jeszcze w Opolskie, był rolnikiem, tam bardzo dobrze zarabiali na tytoniu. Ale kiedy się nawrócił, powiedział, on tytoniu siać nie będzie. Wybrał Boga. Bóg błogosławił. Dał, normalnie żył, nie, jakiejś biedy nie cierpiał. Normalnie funkcjonowało jego gospodarstwo, jego trud, jego praca. Co wybierasz? Nie troszcz się nadmiernie. Co wybierasz? Czy to, co koliduje ze Słowem Bożym, koliduje z prawem Bożym? Wybierasz, aby coś się dorobić, coś mieć? Czy raczej wybierasz Boga, choćby coś ci uszczupliło? Nawet jakby ci dali duże pieniądze, no nie będziesz y, barmanem w knajpie, prawda? No nie pójdziesz tam. Choćby to duże były pieniądze. Ale chrześcijanin nie pójdziesz, bo przecież nie będziesz ludziom podawał alkohol i inne rzeczy po prostu i tak dalej. Odrzucisz to. Wybierasz co w swoim życiu. Nie troszcz się. Kiedy idziesz za Bogiem, Bóg da ci to, co jest właściwe. I da ci swoje błogosławieństwo. Kiedyś swojego czasu, ja to mówię świadectwo sobie, no nie musi yy, inni, każdy niech rozważy w swoim sercu. Tak postanowiliśmy z żoną, no, że nie będziemy kupować ropy od, no, tych z Rosji, co wożą, tym handlują.
No, po prostu chociażby dlatego, żeby składać dobre świadectwo, żeby ktoś potem nie wytknął, no, że no, wierzący, no mówię, a, a, a ty tak postępujesz niewłaściwie, prawda? To była nasza decyzja, każdy wybiera. Zdaje się, więcej będziesz płacił. No, jak ja jestem rolnikiem, tak wyszło, że mi akcyzę wraca państwo i to drogo nie wychodzi. Ale mówię po prostu o wyborach. O wyborach. Komu służysz? Czy naprawdę dobra doczesne są dla ciebie ważniejsze od służenia Bogu? Lepiej naginać prawo, lepiej łamać, lepiej coś, to co Bóg mówi, żebyś nie czynił Boże prawo, lepiej je no, ominąć. I zaczynasz służyć dobrom doczesnym. Przestajesz służyć Bogu. Zacznij służyć Bogu. To nic, że ci się wyda na pierwszy rzut, że coś utracisz. Bóg powiedział, nie troszcz się. Pan Jezus mówi, nie troszczcie się. Ja dam błogosławieństwo. W wielu rzeczach, kiedy wybierasz Boga i w tej pracy, trudzie codziennego życia, Pan daje błogosławieństwo. No, napisano, że pracowitą właśnie dłoń Pan Bóg ubłogosławia, prawda? Jeżeli właściwie, tak jak trzeba, Pan posyła błogosławieństwo. Komu służysz? Wybieraj właściwe decyzje. Służ Panu Bogu. Idź za Nim. Nie wybieraj tylko mamonę, doczesne życie, wygodę doczesnego życia. Jeżeli to zaczyna kolidować z prawem Bożym, koliduje z twoim sumieniem, z właściwym postępowaniem, bo przecież ono jest uczulone przez Boga. Ej, tak jak trzeba, właściwie. Staraj się pracować tam, w tych zawodach, w takim, których jest, może być chrześcijanin. A tam, gdzie nie jest miejsce dla chrześcijanina, zrezygnuj. Wybierz, komu idziesz i komu służysz. Chciałem podzielić tak i tym słowem, bo szczególnie młodzież dorasta też, przychodzi wybór pracy. Gdzieś trzeba żyć, pracować, jak wspomniałem, no nie ma możliwości żyć nie pracując, nie trudząc się. Apostoł Paweł, no on się trudził pracą własnych rąk, prawda? Chociaż ja nie mówię, że w tym, jeżeli ktoś zajmuje się, trudzi się na niwie Bożej, żeby jego w tym, bo Słowo Boże o tym mówi, żeby po prostu też jego błogosławiać. Ale kiedy jest ten trud, przynosi efekt. Kiedy pracuję z ewangelistą, ludzie się nawracają, Kościół rośnie. A nie tylko dlatego, że nic się nie dzieje po prostu, a on no, żyje, a żadnych efektów nie ma. Kiedy brat Franczuk był, tak jeszcze może wrócę, on przypominał, mówił o przedwojnie, kiedy szli ewangelistów byli wysyłani. Oni kiedy wracali, oni mieli dać relacje. Po prostu jaki trud, gdzieś ludzie nawracali, ilu ochrzcili, gdzie powstawały zbory. Musi być trud. No, jest na tej ziemi, jest pozostało się trudzić, aby pracować, aby mieć na utrzymanie swoje, swojej rodziny, a też i tych czasem, którzy są i z nami, jak apostoł Paweł pisze o sobie.
I przez to szczególnie, tak wracając jeszcze do tego króciutko tego słowa, dużo fragmentów, można było dużo więcej mówić, ale Pan Bóg się o wszystko zatroszczy w twoim i w moim życiu. Wybieraj służyć Bogu. Nie wybieraj doczesności. Nie wybieraj tego. Nie idź to, co koliduje ze Słowem Bożym. To, co przeciwstawia się Bogu. To, co łamie Boże prawo. Nie wybieraj to wszystko, aby zdobyć coś z doczesności. Wybieraj służbę Bogu, a Pan Bóg będzie to błogosławił twój trud, będzie błogosławił twoje ręce, będzie dawał ci taką pracę, ci da, która będzie właściwa, która jest godna dla chrześcijanina, abyś mógł Jemu służyć. Kiedy będziecie wychodzić, modlić, czas, kiedy aby o pracę modlić się, módlcie, aby ta była właściwa, aby też kiedy jest niedziela, aby móc mieć ten czas wolny. Wiem, że są zawody, które nie kolidują, a, a, a są często po prostu, że trzeba, bo przecież kiedy chodzi o ratowanie życia człowieka, to tutaj nie jest ważny sabat, jest ważne ratowanie życia człowieka, prawda? Czym Pan Jezus mówi. Ale tak, proście Pana, módlcie się, szukajcie, żeby, jak jest, Pan dał taką pracę, żeby można było ten dzień pański poświęcić dla Niego. Chociaż mówię, są takie zawody, które nie kolidują z Słowem Bożym, a są związane właśnie z tą, aby z, tros- z ratowaniem życia, czy opieką nad człowiekiem. I to jest tutaj, no, po prostu inaczej tak ma być, nie zostawić człowieka bez opieki, bez niczego, czy kogoś, żeby umarł i tak dalej. Ale tak starać się, aby wybierać to, co jest Boże. Aby to, co jest Boże, aby dwóm panom nie można służyć. Nie można tego rozdzielić. Tutaj będę służył doczesności, bez znaczenia w jaki sposób. Przecież jak często tak i w swoim życiu, każdy z was różnie przyjmował, zaczynał się pracować, prawda, że się modli Panie, a żeby ta praca była legalna, żeby nie była nie na czarno. No, czasem przyjmowało się różnie, bo jest życie. Ja tutaj nie, wy, nie z miejsca jakiegoś takiego, jak tu brat wspomniał, stróża, żeby wszystkich, no, Kościół potępić. Ale módl się, proś, jak jest nie, nie tak. Panie, daj, aby to było tak, jak trzeba. Było to uczciwie, było to legalnie. Żeby nikt potem nie zarzucić. Przecież wobec tych ludzi, których żyjemy, byśmy właściwie postępowali, żeby widzieli nas dobre światło, dobre świadectwo, żeby nikt nie musiał zarzucić. Bo jednak jest tak, zobaczyłem, że ten świat może robić jak chce, postępować jak chce. Zawody, pracę, oszustwo robić jak chce. Oni mogą. Ale kiedy to chrześcijanin robi, zrobi, zobaczą, może nie wytną w oczy, to komuś drugiemu powie, o, taki wierujący, a tak i tak postępuje. Taki jest świat. Dlatego starajmy się tak jak trzeba, uczciwie, sprawiedliwie, właściwie postępować, pracować tak i Swój wzrok kierować na Pana Boga, na Chrystusa Pana. On to wszystko ubłogosławi, posili, wzmocni. Tak jest nasz Bóg. Starajmy się, aby te nasze wybory naszego serca były ku Bogu. Chociaż częściej wybieramy to, co doczesne. Czasami jakoś sobie tłumacząc, odsuwając, odpychając prawo Boże, żeby usprawiedliwić swoje postępowanie. Nie czyńmy tak. Wybierajmy Boga, służmy Jego, a wtedy On okaże łaskę, błogosławieństwo dla Twojego, dla mojego życia. Amen.